Cześć, siemano, witajcie na moim kanale. Ja jestem Adrian, ze mną tutaj mój sąsiad. Witaj, sąsiedzie.
Nie ma.
Ja już słyszałem, że sąsiad tam przepala bizuna, także my jedziemy już na pole odwozić, wysypać się. No się rozjechali. Sąsiad, jak tam rzepak sypie?
Nie wiem, jak to powiedzieć.
Średnio?
Średnio.
Się rozjechali. Dobra. To u mnie pszenica odwrotnie. On elegancko sypie.
Ale w końcu to pszenica, nie?
No tak. No i dobra. No ale chłopie, że tak dobrze to jeszcze chyba nie sypała tutaj ta pszenica. Jednak dobrym pomysłem było jednak <clears throat> zasiać tą pszenicę.
Dobrym pomysłem to było kombajn kupić.
Mówisz? No tak. Kurde, no jest, są piękne zestawy. Dobra, cyk. Mój sąsiad tak. Ty nie siałeś nic na słomę, czy siałeś coś?
Jest
A, owies. Dużo?
jedno pole.
A, no
P23.
to luzik. Mi sypie naprawdę. No chłopie, mam tam i z powrotem pełny zbiornik. Także powiem ci, że fajnie.
Ale soję będziemy kosić obydwoje obok siebie. Sąsiad. Będzie ciekawie. Aha, bo ty tu kończysz i jedziesz zaraz tu koło mnie, nie?
Tak.
To się zobaczymy. Może. Ten. A ty masz ile? 5 metrów header, tak?
No, czekaj. Tak. A ty?
4 chyba 2. Soja. Dobra. Ja na Forszaj to jest Forszaj. No za chwilę muszę iść do sąsiada, zobaczyć co tam słychać. No bo to w końcu. Czekajcie, ustawmy sobie tutaj 65. O, dobra, teraz jest elegancko. No, wilgotność 21. 22, 20. Kurde, wyliczone. Nie, dobra, może nie tam i z powrotem. Ale... No ale no dobra, tam i z powrotem jest teraz 50, no bo ja tu jeszcze raz przejechałem przedtem. Ale no sporo. Sypie, powiem szczerze. Mógłbym zgasić Maseja w sumie. Bo to no voice na. Dobra, podnieś header. A no Masej śliczny. Jezus, najładniejszy traktor chyba nasz już na tej serii. Jeden i drugi w sumie. Mój sąsiadowy Masej to... No... Zaraz to będziemy wykaszać. Te tutaj przy tym lasku. Trzeba będzie Masejkiem odjechać. <clears throat> Fajnie. Fajne żniwa, sąsiad, nie? Jak się kosi teraz swoim.
O, nawet i pogoda dopisuje.
Pogoda fajna, no. Oby tak dalej. To ty nie masz dużo do koszenia teraz.
Nie no, 3 pola tylko. 2 rzepaku i 1 owsa.
No.
A reszta jest soja.
To ja też mam w sumie 3.
Teraz nie będzie nic rzepaku, ale będzie chyba owies i... Owies, soja i sorgo.
No to ja też tak sorgo właśnie chcę. I rzepak zasiać teraz zasieję. Bo w tym roku nie zasiałem nawet jednego ziarenka rzepaku. Także jest szans, sąsiad. Co? Ja mam ten kawałek, ten tu obok. No i jeszcze tam za sąsiadem koło łąki to małe takie. Nie takie małe w sumie. Także no. Myślę, że się zrobi. Dobra, mamy mało procent, znaczy mało miejsca w zbiorniku już. Już nakosiłeś chociaż jeden zbiornik?
Nie, ale on ma pojemny.
Ile?
Patrzę. 5 coś chyba.
A ile masz już?
4,5.
A, no to i tak już coś tam nakosiłeś. I ubywa, nie?
Ubywa, no. 5 metrów header.
No to... <clears throat> No. To elegancko. No fajnie, nie? Jak już masz swój kombajn, nie musisz czekać. Ja wiem już.
Nie muszę płacić.
Nie musisz płacić. No trzeba było za kombajn, trzeba było zapłacić. No ale... Jakby tak policzył, to prawie byś miał kombajn. Za to, co płaciłeś mi. No nie?
Na razie z pieniędzmi krucho, chyba koniecznością będzie zaraz sprzedać mleko trochę.
No, to każdy musi, nie? Ja też. No, ale że ty, no. Dobra, zostawimy sobie go tak. I tym byczkiem podjedziemy. Ale on jest piękny, ten zestaw. A czyściutka pszenica. S. Dobra. Nie no, jest bydle. Przyczepy fajnie chodzą, jak na razie. Może się kiedyś tam jeszcze dokupi taką. Myślałem o trzyosiowej, takiej jak te, tylko trzyosiową, nie? Taką dużą. Myślę, że zobaczymy.
O kurde, tej chmurzy się coś trochę.
No. Ale może nie będzie lać.
Nieciekawie. No by nie.
Zaraz, zaraz zobaczymy. To się trzeba ruszyć, sąsiad. No może. Może nie. Może będzie dobrze. Oby. No. Ja tu jeszcze jednego nie skosiłem tego. A ty tam już jak ci idzie z tym? Dużo ci tam?
A jeszcze jeden przejazd.
No to luks ci idzie. Dobra. No tym razem inaczej troszkę koszę. Tak dookoła jeżdżę. No zobaczymy, może jakoś to lepiej wyjdzie. No, może jakoś to wyjdzie. W miarę. Jest tej pszenicy dwa kawałki, także myślę, że w tych dwóch... W dwóch... W czym? W dwóch przyczepach się nie zmieszczę. Także no. A ten Masej tutaj przy tym wiatraku. Ładnie. Dobra, i teraz trzeba będzie wyprostować. Teraz trzeba będzie wyprostować tutaj. No, to tutaj objedziemy tak. Albo dobra, jeszcze raz zrobimy. Jeszcze raz. Takiego zawijasa. Co ty już się zmierzasz ku mnie, tak? Sąsiedzie. Sąsiadowi się radio psuje chyba w tym bizonie.
Mówię, że tak.
A nie słyszałem.
Usiłmyj.
Nie, serio, coś z tym radiem masz. Nie tak.
No, jak wyliczyłem, no to wiadomo, elegancko jest. No jest, kurde. No, trzy zbiorniki. Trzy zbiorniki z tego kawałka, także no naprawdę spoko. Naprawdę spoko. Nawet więcej niż trzy zbiorniki będzie, bo nie wiem, czy mi się to zmieści. A, sąsiad, widzę cię już. Także jest dobrze. Dobra. Zaraz zobaczycie, widzicie tam sąsiada? Jak zawraca? Kurde. Sąsiad, jak się jeździ bizonem?
Git.
Nabrałeś już wprawy? Po tym jednym kawałku?
No już tak mało.
To elegancko.
Ale chociaż dobrze ustawiony to.
Aha. Kurde. No teraz to jest luks. Czekajcie, bo żebym zrobił wam tak. O. A. O, tak, o. O jednak tak nie, bo... No, to czy nie wejdzie mi do cały zbiornik. Szkoda. O, znaczy nie szkoda w sumie, no. Im więcej, tym lepiej. A sąsiad tam, kurde, ostro mu daje. Jak ja widzę tutaj. No ale Forszaj też fajny sprzęt. Forszaj, kurde. Jakby nie Forszaj, to co, to teraz by sąsiad nie miał tego bizona. No nie sąsiad? O, już.
Ja Vistula byś kosił, ale nie miał.
O, rzepak.
A co tu ma Porsche do tego bizona?
No, on skosił zboże twoje. Żebyś zarobił na niego.
Bo to i Vistula by kosiła.
Rzepak by ci kosiła Vistula?
Czemu nie?
No, wiesz, można.
Nie no, jest przepiękny ten Masej i... Dobra, czekajcie, trzeba tutaj podjechać. No, jak będzie się zbierał? Musi się zebrać. Nie ma innej opcji. Dobra. Idziemy szybko, jeszcze skoczę do sąsiada tam. Skoczę do sąsiada. Pokażę wam, jak to jego ten sprzęt wygląda. I będziemy kończyć. No sąsiad, ja widzę, że jak on wyje. No. Fajny sprzęcik. Stół. A stół to z jakiejś innej firmy jest, nie? Daj mu światłami. Koguta. O. Gra. Dobra. No to co, tym oto pięknym akcentem z Bizonem serdecznie wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcineczka. Nie zapominajcie o łapeczce w górze, subskrypcji, która teraz jedzie razem z Bizonem tam daleko. I co, do następnego, trzymajcie się, cześć!